Zaczynamy? No więc tak, drodzy Państwo, otwieram obrady 16. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Rusiec 10 marca 2020 roku, godzina 15:20. Witam Pana Wójta, witam Państwa radnych, witam Panią Skarbnik, witam pracowników Urzędu Gminy. Na podstawie listy obecności stwierdzam obecnych 13 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować uchwały. I przechodzę do punktu drugiego, przyjęcie porządku obrad 16. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Rusiec. Pozwolą Państwo, że sobie usiądę. Porządek obrad 16. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Rusiec. Punkt pierwszy, otwarcie 16. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Rusiec i przyjęcie jej prawomocności. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad 16. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Rusiec. Punkt trzeci, podjęcie uchwał w sprawie 3.1. Zmiany budżetu Gminy Rusiec na 2020 rok. 3.2. Powierzenie uprawnień wójtowi Gminy Rusiec. Punkt czwarty, wolne wnioski i zapytania. Punkt piąty, sprawy różne. I punkt szósty, zakończenie obrad 16. Sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Czy są pytania do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie całego porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. W związku z powyższym głosowaniem porządek obrad został przyjęty. Projekty uchwał będące przedmiotem dzisiejszej sesji otrzymają Państwo radni wraz z porządkiem obrad. 10 marca 2020 roku, dosłownie przed chwilą, odbyło się posiedzenie Komisji Wspólnych, podczas którego omówione zostały projekty uchwał dzisiejszej sesji. Przechodzimy do punktu 3.1, czyli uchwały zmiany budżetu gminy Rusiec na 2020 rok. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały zmiany budżetu gminy Rusiec na 2020 rok. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. W związku z powyższym głosowaniem uchwała 3.1 zmiany budżetu gminy Rusiec na 2020 rok została podjęta. Przechodzimy teraz do punktu 3.2. Powierzenia uprawnień wójtowi gminy Rusiec. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie projektu uchwały powierzenia wójtowi gminy Rusiec uprawnień. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. W związku z powyższym głosowaniem uchwała 3.2 powierzająca uprawnienia wójtowi gminy Rusiec została podjęta. W ten sposób wyczerpaliśmy punkt 3. Przechodzimy do punktu 4. Wolne wnioski i zapytania. Czy są wolne wnioski bądź zapytania? Proszę bardzo.
Czy pani skarbnik mogłaby jeszcze krótko tutaj powiedzieć mieszkańcom, na czym polegają te zmiany budżetu gminy?
Tak. Zmiany są w załączniku o dochodach, wydatkach i załączniku inwestycyjnym. Chodzi o wprowadzenie czterech inwestycji. Jest to wykonanie dokumentacji dla zadania budowa zbiorników retencyjnych wraz z przebudową, modernizacją stacji uzdatniania wody w Ruścu. Druga inwestycja zakup sceny mobilnej. Kolejna wykonanie dokumentacji projektowej dla zadania budowa oświetlenia zewnętrznego dla boiska wielofunkcyjnego w miejscowości Rusiec oraz wykonanie dokumentacji dla zadania budowa oświetlenia zewnętrznego na terenie Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ruścu. To wszystkie zmiany.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze inne wolne wnioski lub zapytania? Nie widzę, w związku z tym możemy przejść do punktu 5. Sprawy różne. Proszę Państwa, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Państwo Radni, Pani Skarbnik. Ten problem myślę, że narasta na naszej gminie. Głównie wiosną się odkrywa wszystko, te nasze rowy w śmieciach. Rowy gminne, kto ma zbierać te śmieci wszystkie z tych rowów? Czy gospodarstwo komunalne jest od tego, żeby zbierało śmieci? Nie wiem. Dwukrotnie wołałem, no i pozbierali te śmieci, ale prawdopodobnie nie są od zbierania śmieci w tych naszych rowach.
Dwa punkty takie nowe znalazłem, co ludzie wywalili worki z popiołem, tam jeszcze jakieś śmieci, no. No to pozbierali chłopaki, czy tam kobiety, nie wiem, ale zostają ościenne dużo śmieci. I nie wiem, zadaję pytanie, kto ma sprzątać te śmieci? Rowów mamy dużo i wszystkie są na wiosnę bardzo zawalone śmieciami.
Słuchajcie, no to jest kultura naszego społeczeństwa tak naprawdę. Jeśli chodzi o rowy gminę, no to gmina, ale są rowy wzdłuż dróg powiatowych, więc tak naprawdę powiat powinien to robić. To jest psychologia. Jak wiecie Państwo, gospodarstwo no nie jest też typowo, żeby sobie chodzić i sprzątać śmieci. No oni też mają swoje zadania. Jak na każdej jednostce brakuje już ludzi do pracy, ale też nie możemy sobie pozwolić na większe zatrudnienia ze względu na stan budżetowy. Więc tutaj też trochę w apelu do mieszkańców, bo coraz częściej też na Facebookach jest wrzucane, że gdzieś tam jakieś te śmieci, butelki są wyrzucane na dane działki. Jeśli są to dane prywatne działki, to tak naprawdę powinno być zgłoszone do osoby prywatnej i on jest zobowiązany do posprzątania tego. Bo my to tego tak od razu nie wyleczymy. No. Myślę, że to też jest sprawa na jakąś tam komisję wspólną i omówienie tej sprawy.
Ja wiem, rozumiem, bo to jest trudny temat. Drogi powiatowe, powiat, wiadomo, jak powiat cokolwiek robi przy śmieciach, przy rowach czy na drogach, nie? Ale mieszkańcy, nasi mieszkańcy jeżdżą i widzą, co jest.
Znaczy, no myślę, że też mieszkańcy danej miejscowości powinni też przypilnować tego, ewentualnie, nie wiem, no, posprzątać też jakieś worki, które byłyby pozbierane, no to wtedy gospodarstwo może podjechać i zabrać na PSZOK i tam zostanie wywiezione, tak, i jako region zabierze. No sami jako tutaj gospodarstwo i gmina też nie opanujemy tego.
No dobrze, to dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś inne sprawy różne?
A przychodzą tacy po zapomogi do gminy, to tam w ramach tego wziąć zatrudnić takiego, niechby chodził, który zbierał te śmieci.
Nie wiem, czy to się, panie Józef, kalkuluje w ogóle.
Nie można. Można im dać za darmo
Nie, brać, no,
Bo
pieniądze.
brać to ale żeby coś podnieść, zrobić, to nie.
zapomogę przyjdzie, ale żeby pracować, to
Nie.
tylko kto ich będzie miał pilnować jeszcze.
No właśnie, to...
No bo zatrudnić jeszcze podpisze tę umowę, tak, na ten, ale potem to, która to osoba wyegzekwuje cokolwiek robi.
Sam się powinien pilnować.
Bo zaraz pójdzie na robotę.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś inne sprawy różne?
Dany odcinek dać drogi, komuś to sprzątnąć i wszystko.
Nie widzę, w związku z tym możemy przejść do punktu szóstego, zakończenia obrad 16. sesji Nadzwyczajnej Rady Gminy Rusiec. Dziękuję za udział w 16. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Rusiec panu wójtowi. Dziękuję państwu radnym, dziękuję pani skarbnik, również pracownikom Urzędu Gminy i na tym 16. Nadzwyczajną sesję Rady Gminy Rusiec zamykam.